Cześć! W tym poradniku chcę Wam pokazać, jak zarządzać stanami gier z P S jeden na komputerze, tak aby je archiwizować, katalogować, kopiować czy tworzyć własne karty pamięci oraz wymieniać się takimi stanami gier przez internet. Będzie do tego potrzebna konsola P S dwa, tak aby móc skopiować obraz karty pamięci na pendrive'a, a później zarządzać tym na komputerze przez odpowiednie programy. Dalej pokażę Wam, jak poradzić sobie z kartami pamięci, które mają więcej niż jeden bank pamięci. Te karty nie współpracują odpowiednio lub są niewidoczne w P S dwa, więc do tego przyda się pusta karta pamięci z P S jeden z jednym bankiem. Na koniec zajmę się stanami gier z P S dwa i tak samo jak w przypadku P S jeden. Na początek uruchamiam program, który macie w opisie tego materiału. M C Annihilator, tak się zwie. Po uruchomieniu wkładam kartę pamięci z P S jeden do drugiego slotu. Wybieram ją krzyżykiem i z rozwiniętego menu opcji wybieram Create M C Image. Pamiętajcie, aby mieć włożony pendrive sformatowany na FAT trzydzieści dwa oczywiście. Wybieram Mass, co oznacza właśnie pamięć masową. Teraz Start i mogę nadać odpowiednią nazwę takiemu obrazowi, pamiętając o tym, aby nadać rozszerzenie kropka M C R. Tworzy się obraz karty pamięci na pendrive'ie. Aby odtworzyć obraz na kartę pamięci, należy wybrać Restore M C Image. Wyciągam pendrive'a z konsoli i wrzucam do komputera. Po lewej stronie w okienku mam program Memory Card Manager jeden kropka cztery, a po prawej obraz karty pamięci. Uruchamiam program i otwieram obraz karty pamięci z P S jeden. Teraz mogę utworzyć drugą kartę pamięci i skopiować sobie jakie chcę stany gier oraz zapisać taki obraz karty pamięci na pendrive'ie, aby móc później sobie odtworzyć te stany gier na karcie pamięci. Pamiętając o tym, aby nadać rozszerzenie kropka M C R. Jest to dobry sposób, aby sobie pojedyncze stany gier pokopiować na utworzone obrazy karty pamięci i pokatalogować, aby mieć łatwo do wyszukania w swoim archiwum.
Teraz pora na te karty pamięci z wieloma bankami. Są takie, które nie mają przełącznika fizycznego oraz takie, które go mają, ale zazwyczaj te karty albo są niewidoczne w konsoli, albo nie można przełączyć banków przez kombinację klawiszy na padzie. Sposobem na to będzie przekopiowanie całej karty pamięci w P S jeden na pustą kartę pamięci z jednym bankiem, a później utworzenie takiego obrazu w M C Annihilatorze. Jeśli chodzi o kartę pamięci z P S dwa, to tutaj sytuacja jest podobna, tym iż rozszerzenie takiego obrazu będzie kropka bin. Znów wyciągam pendrive'a i wkładam do komputera. Jak widzicie, program utworzył dwa pliki, z czego jeden jest obrazem, a drugi nie jest nam potrzebny. Tym razem uruchamiam program mymc dwa kropka sześć G, który musi być w wersji czy rewizji G, ponieważ tylko ten rozpoznaje obrazy kart pamięci z rozszerzeniem bin. Tak samo jak w przypadku programu Memory Card Manager mam pełny dostęp do obrazu karty pamięci. Mogę kopiować do pojedynczego pliku poszczególne stany gier, aby móc sobie pokatalogować w archiwum. Mogę również takie poszczególne stany gier dodawać do obrazu karty pamięci oraz usuwać. Aby zapisać taki obraz karty pamięci, należy zwyczajnie zamknąć program, który automatycznie zapisze plik. To wszystko w tym krótkim poradniku. Dzięki za uwagę.